Tę aplikację jakby już działa, dokładnie biorąc, żeśmy startowali w tym roku w marcu z tą aplikacją. Dokładnie tam podam Wam daty, zobaczycie sobie na, na screenie. Jak wspominałem, ja nazywam się Wojtek Wesołowski. Od ponad sześciu siedmiu lat już zajmuję się marketingiem internetowym. Oczywiście na początku nie było tak dobrze, nie było tak miło, gdyż nie ukrywam, że nie było się od kogo uczyć, tak? Nie było pewnych wzorów, my żeśmy wtedy wdrażali pewne, pewne rzeczy z marketingu, z rynku angielskojęzycznego. Ja nie ukrywam, że mój angielski dość mocno kuleje, więc też mi było bardzo ciężko. Dzisiaj jest troszeczkę inaczej, bo mamy mnóstwo osób, znamy, mamy mnóstwo kontaktów, osiągnęliśmy już pewne wyniki, o tym też za chwilę, ale jak wspominałem na początku, jakieś tam siedem lat temu mój marketing nie wyglądał tak jak dzisiaj, a mój marketing się zmienił, gdy spotkałem na swojej drodze pewnego pana. I tutaj stoi w środku, to jest Joel Terrier, który jest świetnym marketingowcem, robi świetne projekty i dzięki temu udało mi się spłacić między innymi moje długi, udało mi się spłacić zobowiązania, a ten obok człowiek to jest Paweł Grzech, jest to mój partner biznesowy, długoletni już partner biznesowy, robimy różne projekty już o mnóstwo, mnóstwo czasu i kiedy połączyliśmy swoje siły, okazało się, że nasze wyniki eksplodowały, tak? Każdy z nas miał inne kompetencje, gdy połączyliśmy te siły, się okazało, że nasz marketing wyszedł na bardzo wysoki poziom. I co się okazało? Ja zawsze śmieję, że w marketingu internetowym dla mnie osobiście dwa plus dwa to nie jest cztery, nie jest pięć, a nawet jest sześć. Jeśli połączymy osoby, które mają różne fajne zdolności, połączymy to w jedno, jesteśmy w stanie wyjść o wiele, o wiele wyżej. I w tym momencie, kiedy ja poznałem Pawła i po krótkiej rozmowie właśnie między innymi na tym evencie postanowiliśmy, że będziemy projekt, który wtedy robiliśmy, robić razem, tak, że zrobimy mądrze. Paweł miał pewien pomysł, koncepcję, ja wiedziałem, jak to rozwiązać technicznie, tak, potem żeśmy tą koncepcję jakby ułożyli wspólnie i była to właśnie wtedy pierwsza aplikacja, którą promowaliśmy, jeden projekt, dzięki temu nasze osoby mogły osiągać bardzo duże wyniki. Teraz takie rzuty ekranu są moje wyniki w tamtych czasach, gdy właśnie połączyliśmy siły, nagle moje zarobki eksplodowały, eksplodowały kilku, kilkunastu nawet krotnie w niektórych projektach, które robiłem i nagle się okazało, że mogę zarabiać i mogę tylko i wyłącznie utrzymać się z marketingu internetowego. I gdy już skoczyliśmy na ten pewien level, level, ja zwolniłem się z etatu, w tej chwili zajmuję się tylko i wyłącznie marketingiem internetowym, tylko i wyłącznie zajmuję się zarabianiem przez internet, zajmuję się szkoleniami z marketingu internetowego, uczę ludzi, a bardziej powiem szczerze, że jestem szczęśliwy, że można powiedzieć nie uczę, ale opowiadam swoją historię, pokazuję swoje pewne przykłady, jak ja coś zrobiłem, a dzięki temu też ludzie potrafią za to chcą mi zapłacić, tak? Czyli chcą zapłacić mi za, wie-, za wiedzę.
Nie pokazuję tych rzutów ekranu, żeby pokazać, że okej, mam świetne wyniki, że zostałem jakimś tam rankingu odwołanym menadżerem, tak, że zająłem jakieś tam miejsce, że byłem jakimś dyrektorem, że zająłem czołowe miejsca w firmach zagranicznych, które za, za, zarabiam, czy szkolenia, ale przede wszystkim mówię Ci po to, by pokazać, że jestem przede wszystkim praktykiem, a nie teoretykiem. Ja nie przeczytałem kilku książek, nie... Yy, oczywiście czytam mnóstwo książek, ale chodzi nie tylko przeczytałem książek, ale wiedzę, którą mam i którą nabyłem, to są wiedza, którą nabyłem w miarę doświadczenia. Tak, popełniłem mnóstwo błędów i dzisiaj dzięki temu, że dzielę się własną wiedzą i cały czas w tle testuję różne rzeczy, mogę powiedzieć, ok, słuchajcie, to w tej chwili działa, to nie działa, albo to można zmodyfikować pod ciebie i to będzie działało lepiej. I tak z Pawłem, jak żeśmy któregoś dnia siedli, było to kilka ładnych lat temu, zastanowiliśmy się, kurczę belek, patrz Paweł, nam idzie, tak, kilku osobom idzie, a co jest grane, tak? Co jest takim powodem, że wiele osób po prostu nie osiąga tych wyników, tak, że ma kłopoty w ogóle z osiągnięciem jakiegokolwiek wyniku, jeśli chodzi o marketing internetowy, czy programy rekomendacyjne, czy programy partnerskie, czy cokolwiek innego, tak? Jaki ma problem? I tu jakby rozszerzyliśmy trzy poważne problemy i tych, o tych problemach chwileczkę powiem. Przede wszystkim to był taki problem, że ludzie <laughs> powiedzieli wprost, Wojtek, kurczę, ja bym chciał robić z tobą biznes, ale ja nie chcę nachodzić swoich rodziny i swoich znajomych. Ja sobie pomyślałem, okej, jak byłem na pewnym etapie, gdzie podałem to zdjęcie z Pawłem, byłem wtedy bankrutem, miałem bardzo duże długi i wtedy też pamiętam taką sytuację, że wiele osób, ja miałem fajny pomysł, miałem na siebie pomysł, tak, wiedziałem, co mam zrobić, wiedziałem, jak mam działać, zacząłem osiągać pewne wyniki, ale ludzie postrzegali mnie przez pryzmat mojej porażki, tak, nie patrzyli na to, że ja się podniosłem, wstaję, odbudowuję swój biznes, zaczyna mi to wychodzić, zaczynam generować dochody, tylko patrzyli na to, że ja zbankrutowałem, tak. I ciężko mi było dotrzeć do kogokolwiek, tak, z jakimkolwiek projektem. Większość ludzi mówiło, Wojtek, najpierw oddaj kasę, tak, ty oddaj długi, a potem będziemy rozmawiali o tym, że mogę zrobić z tobą jakiś projekt, tak? Więc ja też jakby nie chciałem nachodzić tych ludzi, bo widziałem, jak oni na mnie patrzą, w jaki sposób. Oczywiście zrobiłem kilka prób, no i wyszło na to, że no nie chcę tego robić, tak? Nie chcę nachodzić osoby, nie chcę z nimi rozmawiać o biznesie, po prostu nie chcę tak działać. Nie znam nikogo, nie mam listy. W czasie, jak zaczynaliśmy marketing internetowy, uwierzcie mi, że też zaczynaliśmy od zera, więc nie mieliśmy żadnej listy kontaktów i tak mówiliśmy, kurczę, jak pomóc ludziom, by osoby, które nie mają kompletnie wiedzy, tak, który, który chcą znaleźć rozwiązanie marketingu internetowego, który startują od pułapu zerowego, tu nie wiadomo, jeden, drugi, trzeci, coraz wyżej wasz level, ale na początku każdy zaczyna od zera, tak? Nie ma czegoś takiego, że zaczyna od tego, że nagle jest wielkim marketingowcem, tak? Że mam <laughs> listę na milion osób. Każdy musi zacząć od pierwszego kontaktu, od pierwszego rzeczy. I co tu zrobić? Jakie dać rozwiązanie, tak? Czyli zanim ci osoby się nauczą pewnych mechanizmów, to kurczę minie rok, dwa, trzy, to jest strasznie długo, więc musieliśmy znaleźć rozwiązanie też na ten problem. No i przede wszystkim jeszcze taki problem, że część ludzi boi się rozmawiać z innymi ludźmi, tak? Boi się przez taki sposób, że okej, no kurczę, pójdę do mojego znajomego, tak? Czy pójdę do osób, które znam, być może jestem gadułą tak jak ja, być może jestem otwarty do ludzi i co im pokażę? Kurczę, powiem mi, słuchajcie, całe życie byłem, nie wiem, mechanikiem, pracowałem na przykład w sieci Biedronka i to całe życie byłem sprzedawcą, potem miałem kilka sklepów, jakieś tam rzeczy, całe życie gdzieś tam działałem w handlu i tak nagle powiem, że co, teraz będę robił z nim wielki biznes, tak? Jeśli ludzie nie, cię nie postrzegali poprzez pryzmat biznesowy, no ciężko było nagle powiedzieć, że ty się nagle obudziłeś któregoś dnia i powiesz mu, ok, ja teraz będę marketerem internetowym, czy będę działał przez internet. No, jest to też trudne wyzwanie. I wtedy wpadliśmy na taki genialny sposób, że jeśli byśmy dali gotowe rozwiązanie, byśmy stworzyli aplikację, taką nowatorską aplikację, która będzie w bardzo nowatorski sposób budowała twój biznes i będzie budowała trwały biznes na lata, tak? Ja się śmieję, że my tą aplikację tak nazywamy, czym mniej mówisz, tym więcej zarabiasz. Dlatego, bo większość ludzi, które nie ma takiej podstawy biznesowej albo nie może pokazać do, do, dowodów tego, że ono ma rację, że wygenerowało dochód, pali się na tym, że zaczyna za dużo opowiadać, tak? Zaczyna za dużo wchodzić w jakieś gry niepotrzebne, tak? My stwierdziliśmy, że musimy stworzyć aplikację, która po prostu zdominuje rynek i która będzie w bardzo łatwy sposób uczyła naszych ludzi krok po kroku, jak skutecznie robić biznes, a jeszcze Wam powiem wręcz, wykona za nich dziewięćdziesiąt pięć procent pracy, tak? Że dostaniesz gotowe rozwiązanie, dostaniesz gotowe instrukcje, jak promować tą aplikację, w jaki sposób z nią działać, tak by ona się stała Twoim maszyną do generowania przychodów, tak, do pozyskiwania partnerów i do działania. Przede wszystkim stwierdziliśmy, żeby to osiągnąć, musimy działać w tak zwanym nieograniczonym rynku. Ja czy to mówię? Mówię tutaj o portalach społecznościowych, o takim jak Facebook. Ja się zawsze śmieję, bo przekroczyłem na Facebooku ponad cztery tysiące znajomych. I teraz sobie wyobraź sobie, że wśród tych, że te cztery tysiące znajomych, tylko każdy z nich niech ma stu znajomych. Wystarczy tylko stuwa. To się okazuje, że ja mam możliwość dotarcia do ponad czterystu tysięcy osób, tak? Jest to potężny kapitał osób. I uwierzcie mi, ja jestem analitykiem, ja uwielbiam statystyki, uwielbiam liczby i cokolwiek byście nie chcieli sprzedać, nie wiem, bym miał salon Mercedesa, bym chciał sprzedać jakieś laptopy, wśród czterystu tysięcy osób jestem stu procent pewny, żebym znalazł nabywcę na towar, jakkolwiek by on nie był, tak? Nie mówię, żebym sprzedał tego tysiące, ale jednego musiałbym znaleźć. Statystyki mówią jedno, tak? Wśród takich grona ludzi nie ma takiej opcji, żeby nie znaleźć osoby zainteresowanej tym, co my robimy. My dajemy taką możliwość, że uczymy w jakiś sposób działać mądrze na właśnie portalach społecznościowych, po to, by przyciągnąć tych ludzi, po to, by oni zobaczyli tak zwaną automatyczną prezentację, po to, by mogli tak zwane zrobić automatyczne zamknięcie. Potem edukujemy krok po kroku, czyli jak to robić, jak w mądry sposób pozyskiwać tych ludzi dzięki, dzięki portalom społecznościowym. Mamy ich nieograniczoną ilość i tak się kręci, te kręci, te kręci, kręci się te koło. I jakby mniej więcej wygląda nasza aplikacja. <clears throat> Przepraszam.
Aplikacja jest bardzo prosta. Przede wszystkim jest całkowicie za darmo, możesz ją wyprowadzić całkowicie za darmo, bez żadnych zobowiązań. Jak skończysz ten webinar, później będziesz miał link, będziesz mógł sobie zarejestrować się do aplikacji. Wystarczy wykonać pierwsze kilka kroków, obejrzeć film, gdzie Paweł dokładnie mówi, o co chodzi w tej aplikacji, obejrzeć kolejne kroki, wykonać je i aktywować swoją aplikację. Po aktywacji tej aplikacji dostajesz inny panel, panel partnera, gdzie uczymy Cię, w jaki sposób działać. Między innymi jest takie wyzwanie czterdziestodniowe, które ja rzucam użytko-, użytkownikom, uczestnikom aplikacji, gdzie przez czterdzieści dni pokazujemy Ci, jak w mądry sposób działać na portalach społecznościowych, tak by pozyskać pierwszych partnerów do projektu, który robimy wspólnie. Jest to bardzo ważne i statystyki nam mówią jedne. Jedno, że jeśli robisz to mądrze, przez te czterdzieści dni powinieneś mieć od jednego do dwóch partnerów i tu o tych wynikach też zaraz Wam powiem, pokażę Wam, jak osoby, które były na pułapie zerowym, nagle pozyskują pierwszych partnerów, nagle zaczynają się to fajnie zapinać, nagle ci partnerzy zaczynają robić wyzwanie, aktywują aplikację i tak dalej, i tak dalej. Jak to nam się bardzo mocno rozrosło w tak krótkim czasie. Oczywiście macie swoje linki partnerskie, które macie promować aplikację, Was uczymy, w jaki sposób to robić mądrze. Mamy strefę blogową, gdzie możemy przez blogi lub przez wiedzę też promować aplikację, ale o tym też za chwilę powiem. To jest bardzo ważne. <clears throat> My z Pawłem uczymy tam o tak zwanym modelu dystrybucji. Czyli czym masz więcej takich modeli dystrybucji, czym więcej pokażesz swój biznes, tym jest większa szansa, że te osoby trafią do ciebie. I tu nie mówię o spamie, nie mówię o tym, byś bombardował, nagle swoich znajomych pisał, słuchajcie, to mam jakiś biznes, tu będę teraz tobą robił jakikolwiek projekt. Nie. Zaraz wam dokładnie opowiem, o co chodzi. Weźmy sobie tutaj, narysujemy. Każda osoba, która aktywuje aplikację, tak, aktywuje sobie aplikację, co trzeba zrobić, tak? Bo zaraz się pytać, ok, gdzie jest haczyk, aplikacja całkowicie darmo, jest bardzo prosta. My współpracujemy z firmą Organic Life, to są dermokosmetyki i mówimy Ci wprost, tak, zamień swoje po prostu szampony, pasty do zębów w łazience na nasze, zrób zakupy za dwadzieścia pięć punktów, to jest około siedemdziesiąt osiemdziesiąt złotych, no i tyle średnio rodzina wydaje w domu, w domu na kosmetyki. U mnie to było około dwieście do trzystu, dwustu, dwustu pięćdziesięciu złotych, tak, bo ja mam dwójkę dorosłych dzieci, jest moja żona, jeszcze mam takiego smyka i ja, więc jesteśmy taką dość sporą rodziną, więc wydawaliśmy około dwieście do dwiustu pięćdziesięciu złotych, jeśli są kobiety, wiadomo, ta kwota jest trochę taka wyższa. Ja uważam, że w każdym domu około stu złotych zawsze się wydaje na kosmetyki, tak, na środki czystości i na inne rzeczy. I co najważniejsze, że te ceny nie są nadmuchane. O czym tutaj mówię, tak? Pasta zębów kosztuje dwanaście złotych, w promocji kosztuje dziesięć złotych, szampon kosztuje dwadzieścia złotych, więc nie są to jakieś nadmuchane ceny, a przede wszystkim są to dermokosmetyki, czyli zdrowe kosmetyki, są pozbawione chemii. To Wam pokażę mój ulubiony balsam, zawsze go mam przy, przy sobie. Można powiedzieć, ja mam, ja mam takie zapalenie atopowe skóry, ja się śmieję, że mnie nawet jak się myję, to mnie woda boli, więc muszę się balsamować, muszę smarować, no niestety tak mam. No ten balsam bardzo mi łagodzi te moje objawy, a wręcz można powiedzieć, że mi wyeliminowało pewne moje dolegliwości, jestem bardzo, bardzo zadowolony z tych, tych produktów, ale oczywiście produkty sobie same. Dzisiaj pokazałem aplikacji, ale jakby koszt tego aplikacji macie za darmo pod jednym warunkiem, że robicie regularne zakupy za dwadzieścia pięć punktów, między innymi w tej chwili to jest około sześćdziesiąt do osiemdziesięciu złotych.
Więc okej. Okay. Wszystko o tych, o tych produktach yy, macie też między innymi w filmie, macie wszystko to omówione w aplikacji, tak, możecie sobie zobaczyć, jak wspominałem, aplikacja jest całkowicie za darmo, nie jest to zobowiązujące, możecie obejrzeć te filmiki i powiedzieć: Wojtek, to nie dla mnie, tak, albo sobie obejrzeć filmiki, kurczę, gość mówi mądrze, a pokazałem się, postaram się pokazać statystyki. I co się dzieje? Rejestrujecie się przez aplikację do firmy, jak się zarejestrujecie, wpisujecie taki I D, tam wszystko jest omówione, film się nie bójcie. Wtedy system odblokowuje wam dostęp panel, panelu dla partnerów, gdzie uczymy was w jaki sposób, jak działać na portalach społecznościowych. I teraz tak, działamy sobie na Facebooku, ale w mądry sposób, potem też zaraz pokażę kilka przykładów, pokażę kilka statystyk, pokażę, jak to wygląda w praktyce, tak? I co się dzieje? My tam nie spamujemy, tak? Nie każemy ci pisać do jakichś twoich znajomych, do jakichś twoich rzeczy, mówimy, ok, robimy, rób taki light marketing, marketing trochę przyciągania, tak? Marketing troszeczkę inny, poprzez budowanie wizerunku, poprzez odpowiednie zachowanie na Facebooku, a uwierz mi, że ci ludzie tak trafią do ciebie, tak? Spytałem się, co ty robisz, trafią do ciebie i my uczymy wprost, tak? Dziel się bardzo fajną wiedzą z ludźmi, tak? W zakresie marketingu, zarabiania, dziel się fajnymi artykułami na swojej osi czasu, na grupach dyskusyjnych, w innych miejscach, tak? Zapraszaj na takie webinary jak tutaj, tak? Na portalu. Wystarczyło dać specjalny link, my wtedy rozpoznajemy, kto jest od kogo. Jeśli się zarejestruje aplikację, będziemy wiedzieli, że Ciebie zaprosiła Daria, czy Dariusz, czy Ania, czy Izabela, czy Asia, czy Danuta, tak? I wtedy jeśli ta osoba nam powie na takim webinarze, ok, chcę przetestować aplikację, zarejestruje się, ta osoba automatycznie trafia do Twojego zespołu w aplikacji, wtedy my z nią rozmawiamy, współpracujemy i tak dalej, i tak dalej. Czyli zapraszam na te webinary lub zapraszasz ją na jednej z stron przechwytujących, gdzie będą mogli dostać dodatkowe informacje, gdzie działa ta aplikacja, tam ustawioną kolejkę maili na, na cały rok i tak samo w twoim imieniu takie osoby będziemy później zapraszali w różne miejsca, tak? I załóżmy taki przykład, że taka osoba, no powiedziała, ok, Wojtek, ja się zdecydowałem yy, i zapisała się tutaj na tą listę, tak? I teraz co się dzieje? Tutaj twoja praca już jest wykonana, tak? Teraz co my robimy, tak? To my w twoim imieniu, czyli ja, Paweł i cały system i cała załoga TopNetWork, aplikacja TopNetWork, zaprosi na przykład taką osobę na webinar tak jak dzisiaj, tak? Czyli wyślemy taką osobę link zaproszenia, twój link zaproszenia na taki webinar, zaprosimy ich do artykułu, no i oczywiście zaprosimy do tego, by przetestowała za darmo aplikację, tak? Czyli nastąpi model dystrybucji. I co się dzieje z taką osobą, jeśli taka osoba trafia na przykład na naszego bloga, tak? Ty poleciłeś jakiś artykuł, ona trafiła na bloga, też ją zaprosimy do tego, by ona zostawiła właśnie na jednej ze stron przechwytującej swój adres, tak? Czyli swoje imię i swój maila i od tego czasu system widzi, że ta osoba jest u ciebie i postara się z tej osoby zrobić partnera. Postaramy się ją w mądry sposób przekonać do tego, by do, przystąpiła do projektu. Jest to wszystko na automacie, co jest bardzo ważne. Po pierwsze, nie musisz się uczyć, w jaki sposób ustawiać listy mailingowe, tak? Wszystko już masz ustawione, tak? Nie musisz znać się na copywritingu. Mamy tu świetnego eksperta Pawła Grzecha, gdzie on świetnie pisze genialne maile, genialne informacje, mamy bardzo wysoką konwersję. Nie musisz robić webinaru, webinary robimy ja, szkolimy twoich ludzi, to robię ja. Nie musisz ich uczyć, w jaki sposób mają ci działać. Robią sobie wyzwania czterdziestodniowe, oglądają codziennie filmy, wideo, gdzie mówimy krok po kroku, w jaki sposób działać na Facebooku, w jaki sposób działać. No i zaczynają osiągać pierwsze wyniki, tak? Czyli na, następuje tak Edukacja, zaczynamy mieć pierwszych partnerów, system szkoli tych partnerów i działamy dalej, tak? Ty cały czas robisz swoje, rozwijasz się, przechodzisz z levelu marketingowego na kolejne wyższe poziomy, tak? Coraz większe robisz obroty, coraz większą grupę zarządzasz. I teraz co się dzieje na takim webinarze, jak jesteś tutaj? Jesteś na takim webinarze, ja zaproszę Cię do tego, byś przetestował za darmo aplikację, tak? No uważam, że nic nie masz do stracenia, jeśli, jeśli zarejestrujesz się do aplikacji, zobaczysz w ogóle, jak to wygląda od środka, sobie te filmy i wtedy masz czas na to, by podjąć decyzję, tak, chcę współpracować z Wami, albo nie, to nie dla mnie, tak, dziękuję, nie jest żadnych zobowiązań, możesz się przetestować całkowicie za darmo, bez żadnych haczyków, bez wszystkiego. Jeśli zdecydujesz się przetestować aplikację, powiesz, kurczę, chłopaki mówią mądrze, robisz prostą rzecz, tak, rejestrujesz się do firmy, aktywujesz aplikację, dajemy Ci system, uczymy, jak Ci to robić, no i zaczyna się takie perpetuum mobile, to co żeśmy na początku narysowali, te koło, tak, zaczyna się to wszystko kręcić bardzo mocno, w bardzo fajny sposób. I teraz Ci pokażę od startu, pokażę Ci kilka przykładów. Tak jak wspominałem, ja jestem przede wszystkim praktykiem, nie teoretykiem, pokażę Ci, jak to wyglądało w perspektywie czasu. Aplikacja wystartowała dokładnie, tu jest, nie wiem, czy jest podany dzień, dobra, to jest jak na blogu, o, tu będzie na następnym slajdzie, tak, to jest pokazane promować bloga, dokładnie biorąc, wystartowaliśmy szóstego marca o godzinie osiemnastej trzydzieści, dokładnie, oficjalne było odpalenie aplikacji, powiedzieć, ok, możecie korzystać, wszystko było sprawdzone i o, o, ja o osiemnastej trzydzieści jeden dałem jeden wpis na swojej osi czasu, przetestować, jak działa aplikacja. Jak wiecie, ja lubię testować, więc zamieniłem ten link, żeby on był specjalny ten link, żeby generował, żebym wiedział, że z tego jak ktoś kliknie, to z tego linku akurat będzie dana rejestracja. I co się wydarzyło dalej? Jak widzicie, wystartowaliśmy dokładnie biorąc szóstego. Z tego linku ktoś kliknął, kliknęło kilkanaście osób, ale już siódmego o godzinie czternastej siedemnaście miałem pierwszą osobę zarejestrowaną w aplikacji. I tu jest ta osoba, tak? I jeszcze mieliśmy w tym dniu drugą osobę, która nam się zarejestrowała do aplikacji i w tym samym dniu, to jest bardzo ważne, tak? W ciągu paru chwil aktywowała sobie aplikację, powiedziała tak, jak chcę z wami działać, to wygląda. Uwierzcie mi, że byłem, nie spodziewałem się takiego efektu, nie spodziewałem się w tak krótkim czasie, że w ciągu jednej doby pozyskam dwóch partnerów do projektu, który robię, tak, osobiście poleconych. Ale co się wydarzyło? W tych dniach, jak widzicie, to jest, to jest siódmy dzień, mieliśmy takich aktywacji aż osiem, tak? W jednym dniu, dając kilka wpisów na Facebooku, mieliśmy aż osiem aktywacji, tak? Nie rejestracji samej aplikacji, ale już aktywacji w aplikacji. To daje efekt, tak? Tutaj kolejny przykład, to jest siedemnastego, yy, osoba zarejestrowała się, tak, od, od dziewiątej rano do firmy Organic, zrobiła sobie zakupy, yy, o dziewiątej trzynaście już zrobiła sobie zakupy, ale to było ważne, to była sobota. Moja żona wtedy była u swojej przyjaciółki w Warszawie, ja akurat byłem w tym czasie w McDonaldzie. W automacie zarejestrowała się do firmy, zrobiła zakupy i dokonała aktywacji aplikacji, i z nami działa, już pozyskuje pierwszych partnerów, już ma pierwszych partnerów, ma pierwsze efekty, niedługo kończy czterdziestodwudniowe wyzwanie, niedługo przechodzi kolejny level i kolejny. I to są kolejne dni, kolejne pokazane Wam efekty, jak to wygląda, jak to działa dzień po dniu, jak pozyskujemy klientów, jak bardzo szybko. Tak to jest rzut ekranu z jednego dnia, gdzie do listy, do aplikacji, jak widzicie, mieliśmy raz, dwa, trzy, cztery, pięć rejestracji, sześć rejestracji, pięć rejestracji, tak, do, do, do aplikacji. Jak widać, to są godziny, co godzinę, co godzinę coś się dzieje, ktoś się, tak. Ja pokazuję Wam też, od razu Wam mówię, że pokazuję Wam część jakby systemu, pokazuję tylko to, co ja widzę, tak, ja nie widzę wszyst-, całego, tak. Część zespołów po prostu nie, nie mam podglądu, więc pokazuję tylko swoje efekty lub efekty ludzi, z którymi ja współpracuję. To jest kolejny taki efekt, pamiętacie, były święta wielkanocne, część z Was odpoczywała, ja też odpoczywałem, spędzałem ten czas z rodziną, ze swoimi znajomymi. Co się okazało, że Wielką Sobotę, bo to chyba siedemnasta była Wielka, albo szesnasta Wielka Sobota, czy piętnasta, tak? Też mieliśmy święta rejestrację. W każdy dzień świąteczny mieliśmy po dwie osoby zarejestrowane do firmy. I teraz Wam pokażę przykład osoby, która, mojego znajomego, to jest Jan, który zaczął z nami współpracę, zaczął robić czterdziestodniowe wyzwanie. No i Jan do mnie pisze: witaj, dzisiaj dzięki aplikacji zapisały mi się dwie osoby, z czego jedna od razu zarejestrowała się w Organic i zrobiła zakupy, czyli od razu aktywowała aplikację. A co było fajne, to była sobota, to była Wielka Sobota. Ja siedziałem sobie w domu i nie odpisałem mu, wiecie, nawet o dwudziestej trzeciej dopiero zobaczyłem, szedłem do komputera, napisałem mu super, tak, byłem z rodziną, ale patrzcie, że Wielką Sobotę w jeden dzień człowiek, który tylko działa na Facebooku, który robi nasze wyzwanie, nagle pozyskuje dwóch partnerów do projektu, który robi, a to było jego chyba dziesiąty dzień wyzwania, czy dwunasty dzień wyzwania czterdziestodniowego, tak? I miał takie bardzo dobre efekty. Ale jeszcze pokażę takich przykładów kilka, tak? To jest kolejny dzień, tak? To jest siedemnasty, siedemnasty zero czwarty. To jest właśnie w, yy, chyba w święta dalej, tak? Patrzcie, ile osób, tak? Mieliśmy kolejne rejestracje, kolejne akcje, aplikacje. I teraz wam pokażę trzydzieści dni wstecz, co się wydarzyło. Czyli ponad, pozyskaliśmy ponad czterysta pięćdziesiąt osób na listę mailingową, czyli tą listę, gdzie my w waszym imieniu potem wysyłamy informacje. Z tej listy zarejestrowało nam się do systemu ponad sto pięćdziesiąt osiem osób w ostatnie trzydzieści osiem dni i z tego jedna trzecia została partnerami biznesowymi. Czyli aplikacja, powiem Wam szczerze, aplikacja nasza konwertuje w dzień po dniu od dwudziestu nawet do pięćdziesięciu procent, tak? Zdarzało nam się dni, że mamy pięćdziesiąt procent skuteczności. Czyli jeśli dziesięć osób nam się zarejestruje na listę, tak? Połowa tych osób rejestruje nam się do aplikacji, czy pięć, i połowa z tych, czyli dwa do trzech osób zostaje partnerami biznesowymi. Jest to jedna z największych konwersji, jeśli chodzi o naszą branżę marketingu internetowego czy marketingu rekomendacyjnego. Uwierzcie, te statystyki są przeogromne.
Dalej Wam pokażę przykłady, tak? To są kolejne dni. Jak widzicie, to jest dwudziesty czwarty, dwudziesty piąty, cały czas mamy, to, to jest akurat moje rzuty ekranu, mamy rejestrację. I kolejna taka osoba, która skończyła wyzwanie czterdziestodniowe, pisze do mnie wprost. Moje czterdziestodniowe wyzwanie dobiegło końca. W aplikacji Top, TopNetwork mam zarejestrowane jedenaście osób, a w Organic siedem osób. Z tego dwie zrobiły pierwsze zakupy, tak? Czyli widzicie, tak jak powiedziałem, mniej więcej od jednego do dwóch osób, osoby, które kompletnie zaczynają od zera marketing internetowy, Urszula, bo taka osoba, która wcześniej nie miała do czynienia z marketingiem internetowym, uczy się, wykonuje te zadania bardzo dobrze, działa bardzo dobrze na Facebooku, tak? Wykonuje systematycznie, systematycznie wszystko, co się dzieje. Zaczynają osiągać super wyniki, bardzo dobre wyniki. Powiedzcie, napiszcie mi na czacie, czy byście nie chcieli w ciągu pierwszych czterdziestu dni, nie nagabując nikogo, nie zaczepiając nikogo, mieć w biznesie, który jakikolwiek byście robili, dwie osoby, które by zaczęły działać z wami, napiszcie mi tak, nie, czy to było dobrze, czy by to był słaby wynik. Jeśli zaczynacie od pułapu zerowego, mówimy o tym, że nie macie doświadczenia, tak, nie macie doświadczenia biznesowego, nie dzwonicie do ludzi, nie nagabujecie ich, nie musicie pukać, tak, nie dzwonicie, byście chcieli, super. Ja wam powiem szczerze, jak ja bym się cofnął, to bym powiedział, że w ciągu czterdziestu dni, robiąc tak proste rzeczy na, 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 na grupach społecznościowych na Facebooku i nie robiąc to, nie spamując, <laughs> mogę pozyskać dwóch partnerów, uwierzcie, żebym nie uwierzył. A takich przykładów mamy mnóstwo, po prostu mnóstwo jest takich przykładów. I to jest kolejny dzień, to jest rzut ekranu z ostatnich dni. Yy, zawsze tutaj te dane wykasowuję, ale patrzcie, to jest piętnasty. piętnastego mieliśmy trzy osoby, tak? czternastego dwie osoby, tak? trzynastego trzy osoby, tak? dwunastego dwie osoby, trzy osoby, tak? jedenastego jedną, nie mamy dziesiątego, tak? Okej, dziesiątego nie ma nikogo, ale dziewiątego trzy osoby, cztery, tak? Ósmego trzy osoby. Średnio nasz system, to, i to jest moja w ciągu od startu, no troszeczkę, ja w tej chwili mam ponad sześćset, sześćset osób, sześćset pięćdziesiąt osiem osób, tak, które, które przystąpiło już, czyli zrobiło zakupy, przystąpiło do Organic i robi zakupy, tak, czyli robi mi obrót, a dzięki temu ja dostaję część swojej prowizji, tak? W ten sposób ja monetyzuję aplikację. A co jest bardzo fajne, tak, że to nie byłoby fajne, jeśli ja, bo ja mam duże listy mailingowe, umiem działać, wiem jak działać, to osiągnę wyniki, ale jak widzicie, tu są różne osoby, tak, to jest Ania, Jerzy, Ania, y, Ania, Ania, y, Zbigniew, Stefan, tak, Zbigniew, Ania, czyli różne osoby, nie tylko jedna osoba, nie tylko ja pozyskuję te osoby, ale mnóstwo osób, które uczy się, które dołączyło do naszego projektu, które zaczyna działać zgodnie z aplikacją, nagle zaczynają mieć pierwszych partnerów biznesowych, nagle zaczynają mieć pierwsze zakupy, pierwsze obroty i pierwsze prowizje, które przychodzą na bardzo fajną kartę. Akurat wczoraj były wypłaty, dzisiaj zrobiłem sobie zakupy, między innymi zakup muszki, która jest nowa, tak, którą kupiłem sobie, inne fajne sobie rzeczy. Zrobiliśmy pierwsze sobie Dzisiaj, znaczy, no to nie są pierwsze zakupy, ale jakby no wczoraj była wypłata, więc dzisiaj już trochę pieniędzy z tej karty właśnie wydałem. To jest karta Organic, która przychodzi do Was wraz z uzyskaniem pewnych pułapów, gdzie dostajecie właśnie nagrodzenie na kartę, tak, na kartę taką prepaidową, firma wam doładowuje, jest to robione w formie konkursu konsumenckiego, to my za Was odprowadzamy podatek, a Wy dostajecie w czystej formie po prostu środki do życia, już opodatkowane, jesteście w systemie tylko numerem, więc to jest bardzo fajne, nie musicie się martwić później o podatki, o nic, wszystko jest zrobione za Was. I teraz, yy, jeśli macie chęć, chciałbym, żebyście przetestowali tą aplikację, tak? Ona jest całkowicie za darmo, wystarczy kliknąć na link poniżej, możecie sobie ją dowolnie przetestować. Zaraz Wam powiem, jak ona banalnie wygląda. Tak? Wystarczy prosta rejestracja w kilku prostych krokach. Wystarczy kliknąć tutaj, wypełnić formularz, podać nazwę użytkownika, podać maila, podać swoje imię, nazwisko, podać telefon, bo jakbyście mieli problemy, to ktoś odzwoni, czyli ja zazwyczaj odzwonię do Was, pytam się, czy Wam nie pomóc, co z Wami zrobić, podajecie hasło, zaznaczacie, że jesteście robotem, tutaj zaznaczacie sobie, że nie jesteście robotami i rejestrujecie się do aplikacji. Tak? Oglądacie kilka, oglądacie pierwszy film, robicie jeden, dwa, trzy, cztery, pięć kroków. Pamiętajcie, żeby te filmy obejrzeć po kolei, aktywujecie sobie aplikację, dostajecie już panel partnera, gdzie też Was uczymy, w jaki sposób działać, o co chodzi, w jaki sposób my działamy. Zaczynacie robić czterdziestodniowe wyzwanie, gdzie w formie wideo Wam opowiadam, w jaki sposób działać na, na portalach społecznościowych, w jaki sposób robić to mądrze. No i zaczynacie robić to, to co my, tak? Promować artykuły przez linki partnerskie, zapraszać na webinary. Ja to wszystko mówię w czterdziestodniowym wyzwaniu i wtedy aplikacja działa dla Was przez dwadzieścia cztery godziny, siedem dni w tygodniu, trzysta pięćdziesiąt, trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku. Tak, zaczynacie pozyskiwać pierwszych partnerów, my edukujemy tych partnerów, zaczynamy z nimi działać, z nami współpracować i zaczynamy wspólnie osiągać bardzo dobre wyniki. I tego Wam serdecznie życzę. Życzę Wam wspaniałych wyników, życzę Wam tego, byście podjęli wyzwanie, byście przetestowali naszą aplikację, byście dołączyli do naszego Dream Teamu, no i byście działali z nami.